I'ma show you how, show you how, show you how to love again.
Hej, cześć, siemanko, tutaj Drozdu, witajcie w kolejnym odcinku z Od Zera do Legendy. I przed chwilą nagrywałem odcinek, właśnie ten odcinek, którego nagrywam jeszcze raz. Bo nagrał się jakoś tylko środek ekranu, że nie było widać góry, tutaj leveli, golda i złota i nie było widać dołu. Jakoś się tylko środek obrazu nagrał. I kurczę, muszę nagrywać od nowa, troszkę lipa. Bo wygraliśmy chyba sobie kilka gierek, tu było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nie, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery gierki wygraliśmy. Otworzyliśmy Crown Chesta, dwa Golden Chesty i Silver Chesta. Tyle skrzynek, kurczę, było. I ogólnie ulepszyłem sobie Spear Gobliny, Bombera. Nie, Spear Goblinów nie ulepszałem. Ulepszyłem sobie... Nie, co ja ulepszyłem? Bombera, strzałki i coś jeszcze chyba. Może te Spear Gobliny? Nie wiem. Możliwe. I ogólnie wbiłem trzeci level, tylko że po prostu do klanu jeszcze nie mogę dołączyć z tego względu, że... Właśnie, bo część osób może nie była na live'ie. Więc pokazuję teraz, że stworzyliśmy klan Puki.pl 3. Tylko że po prostu jeszcze nie mogę dołączyć, bo oni mają od 800 pucharków ustawione. Zaraz muszę napisać do lidera tutaj, żeby albo mnie zaprosił, albo ustawił na chwilę od 400. A, bo wbiłem jeszcze drugą rękę przed chwilą. Więc w następnym odcinku sobie już dołączymy, ale was już zapraszam oczywiście do tego klanu, bo ja w nim już, jak wy to już oglądacie teraz, to ja już pewnie w nim jestem. Także możecie śmiało do mnie tam wbijać, jeżeli nie macie tyle pucharków, żeby wbić do Puki.pl 2 lub Puki.pl głównego. Nie, fail, fail, fail. Nie chciałem tu. Ajajaj. Ale fail wyszedł, kurczę. Jeszcze prawie tutaj wieży nie mamy. Ale szkoda, tak szkoda, bo tak mi się fajnie nagrywało ten odcinek. 4 wygrane, tyle fajnych skrzynek żeśmy otworzyli. Drugą rękę żeśmy wbili, poulepszali tam wszystko. Kurczę, a tu psu w dupę wszystko. Niestety. Dobra. Ale teraz trzeba się skupić, żeby wygrać jak najwięcej gierek. Najlepiej jakbyśmy wszystkie wygrali. Tylko że ten koleś dobrze gra. Wcześniej trafiliśmy na samych takich, no słabych przeciwników, nie powiem. Wszystko z łatwością wygrywaliśmy. No nie. Walkiria. Aha. Dobra. W sumie jest spoko. Dobry koleś w ogóle strzałki i fireball rzuca. W tamtym meczu też miałem jednego właśnie takiego, gdzie koleś po prostu cały czas nawalał fireballem i strzałkami we wieżę. Dlaczego? Nie wiem. Ale nie no, każdy się jakoś przecież musi na początku nauczyć. Każdy jakoś zaczynał. A, ha, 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 ha.
Czy ten fireball był potrzebny? Myślę, że w sumie tak. O, kolejny koleś, dobry. Dobra, szybko Knight, żeby nie przeszedł pierwszy. Jejku, jak ten koleś gra. Dobra, ogólnie spoko, że zużył strzałek, bo my możemy teraz mu zrobić takiego totalnego spam. Taki totalny spam możemy mu zrobić i on nie ma się czym bronić. Więc to jest koniec gierki. Trzy gwiazdeczki, gitara. Dobra, ogólnie mamy Crown Chesta jeszcze jednego do uzbierania, także myślę, że sobie go dzisiaj uzbieramy i otworzymy za chwilę. 7 golda już dostajemy na tej arence, bo na tamtej dostawaliśmy po 5. Dobra, 6 koronek już mamy na 10, także spoczko. U, na czwarty level już gram. Jakiś Rusek. Albo bynajmniej z ruskiego klanu tylko. Okej. Minionki ma, oskubaniec. Wyższy poziom już tutaj widzę na tej drugiej arence. No nie! Gobliny mi jeszcze dwa zabił. Ale. Jeszcze raz walnij. Ładnie, dobra. Tamta wieża już jest po prostu na wyciągnięcie ręki niemalże. Także też spoko. O! Kolejny, widzę jakiś taktyk tutaj. Nam się trafił fajny. Nie no, fajnie się ogólnie gra tutaj na tym od zera do legendy, bo jest przynajmniej śmiesznie. Jak tutaj atakują jakoś tymi kulkami na wieżę, albo cały czas strzałki wyrzuca koleś na wieżę. Tak agresywnie widać podchodzi do gry. Dobra, ja tutaj Giantem teraz lecę i on nie ma raczej szans, żeby teraz nie stracić tej wieży. Musiałby mieć chyba freeze spella i jakiegoś nie wiadomo co. I pyk. Nie ma wieży. Dobra, lecimy sobie od razu na tą główną. O, i znowu tutaj minionkami nam poleciał. Koleżka. I dużo mu dały te minionki w zasadzie, bo... Chociaż nie. Bo mamy pekkę i to kończymy. <laughs> Bęk. Trzy gwiazdeczki kolejne. Dobra, jeszcze jednej gwiazdki nam brakuje do Crown Chesta. Ale szybko lecą te wygrane, kurczę. Wygrana za wygraną normalnie. Najsik, 460 pucharków już. Niedługo pierwszy 1000 będzie. Dobra. Come on.
I wish to be so happy. Pyk. Ładnie, Giant. Bomber. I myślę, że minionki. Znaczy nie minionki, tylko Spirit Gobliny. Chciałem wypuścić O, ładnie nam tutaj zblokował. Chciałem wypuścić Skeleton Army, ale to by było zbyt ryzykowne, bo jeżeli on by miał strzałki, to byśmy po prostu za dużo stracili na tej akcji. Ajajaj, ale słabo to wyszło. Jeszcze on ma bombera. Nie wierzę. Przegrywamy jedną wieżą na drugiej ręce. No ale myślę, że to i tak jest do wygrania. Dobra, teraz muszę dorzucić tutaj Gianta najlepiej, tylko że kurczę eliksiru troszkę brakuje. Leć teraz. Valkyria. Zaraz, czy ten Giant coś tam zrobił? Ojej, on jeszcze wypuścił rycerza. To ja wypuszczę Fireballa i to na chwilę chociaż odepchnie. Dobra, nice, wzięliśmy wieżę. No wyszło całkiem fajnie dla nas z jednej strony, ale zaraz musimy teraz tak. Myślę, że chyba tu strzałki będą dobrym rozwiązaniem. No takim średnim w sumie. Ojejku. Fireball. Nie, żebyśmy tego nie przegrali. Dobra, Walkiria, stój. Dobra. Teraz trzeba się ostro bronić. No nie, dawaj gościu. Uff. Tylko że on teraz użyje jakiegoś... No właśnie, kurczę, przegraliśmy grę. Niestety, jedna przegrana, ale mamy wieżyczkę, czyli możemy wziąć sobie... O, minus 9 tylko. Wzięliśmy jedną koronkę, czyli możemy otworzyć Crown Chesta. I ram pam pam pam, drugi Crown Chest leci. 211 golda, o już 1000 mamy. Dwa gemy, to też spoko, się przydadzą, bo... O, minionki! I to dwa. Chyba sobie będę ich używał. Ole, Spear Goblinów dowaliło. Pekki 3. Dobra, jest co ulepszać ogólnie, jest co ulepszać, tylko tak, minionki na pewno będę chciał używać, tylko że na razie nie, bo one są na trzecim levelu. Myślę, że za co ja bym je tu mógł wziąć? W sumie nie mam pojęcia za co. Pekkę też będę używał, więc ją sobie ulepszę.
Strzałek też na pewno nie odrzucę z mojego deku, więc też sobie ulepszę, tylko zastanawiam się nad tymi goblinami. To sobie już też ulepszyłem, bo to też będę używał, jeżeli tylko będę miał na trzecim levelu. To najchętniej bym sobie zaczął używać za Spear Gobliny. Tylko żeby je po prostu w deku troszkę podlevelować. Te minionki. Dobra, ogólnie gemy sobie... Zagramy sobie ostatnią gierkę, jeszcze powiem, że gemy sobie zbieram, tak jak... Chyba mówiłem to już nawet, nie wiem, ale powiem jeszcze raz. Że gemy sobie będę zbierał 500 na jakąś właśnie ofertkę, jeżeli będziemy mieli tutaj z legendarną skrzynką na tym koncie. To będę sobie ją planował kupić. Dobra, Pekka. Ty tutaj musisz lecieć. Szkieleton Armii sobie pójdzie tutaj. Ach, kurczę. Czy on ma strzałki? Bo jeżeli ma strzałki, to będzie to dla nas katastrofa. A jeżeli nie, to wyjdzie nawet spoko. Użył to z lekkim opóźnieniem, także do 1300 tam obiliśmy, więc spoko. Dobra, tutaj peczka teraz poleciała. I czy ta pekka walnie chociaż raz we wieżę? Jeżeli on nie będzie się bronił, to tak. Nie, obronił się Walkirią. Zrobił to bardzo źle, bo gdyby wypuścił Walkirię w tym miejscu, to Pekka by skręciła do niej i zanim by doszła, to wieża by ją zabiła. Że jego Walkiria by przeżyła na 100 HP. Więc to są takie właśnie małe szczegóły, ale z takich szczegółów się mniej więcej ta gra składa, że trzeba małymi szczegółami sobie wypracowywać przewagę, o. I właśnie to na tym wyższym, jak i niższym poziomie to cały czas obowiązuje. Dobra. Teraz kurczę bombera tak troszkę, nie wiem czy dobrze to było, czy nie. Ajajaj, i patrzcie co ja teraz zrobię. Knight tutaj, nie, on nie zawróci, bo ja za późno wypuściłem. Gdybym go wypuścił wcześniej, to Pekka by zawróciła tutaj do środka. Często mogliście to zauważyć, bo ja tutaj właśnie to robię na moim głównym koncie, jak gram. Bardzo często. Zresztą sporo osób to robi, nie tylko ja. I ogólnie to jest taka spoko wskazóweczka. Taki protip, można powiedzieć. Dobra, musimy się teraz bronić, bo wygraną mamy w kieszeni. O, Fireballa użył ładnie. Mógłbym w zasadzie ładować teraz Fireballami i strzałkami na tą wieżę, to by miał pewne, że ją weźmie. No ale jednak postanowił ładować Fireballa na moje Szkieleton Armii.
Okej, trochę się zrobiło namieszania tutaj, aż za nie mówiłem. Pozbędziemy się tego szkieleton... Nie, nie szkieleton, goblin, chatki. Dobra, nawet nie będzie trzeba było, bo wygraliśmy kolejną gierkę, oh yeah. Dobra, gramy ostatnią gierkę, bo mi się tak fajnie gra, że jeszcze jedną sobie zagramy. 480 pucharków, czyli jak to wygramy, to będziemy mieli już 5 stówek. Tylko że koleś ma czwarty level, więc będzie troszkę ciężkawo. Zobaczymy, zobaczymy. Giant tutaj w to miejsce poleci. Okej, on użył Pekki. Dla nas spoko, tylko że szkoda, że nie mamy szkieleton armii. Chociaż czekajcie, mamy gobliny, to zawsze goblinami się to zatrzyma. Nie wiem, co on zrobił w zasadzie teraz. Chociaż my to troszkę... No nie wykorzystaliśmy tej przewagi, jednym słowem. Ktoś nas nawet ogląda teraz. To raczej od niego z klanu albo... Nie, z klanu to nie. Od niego znajomych ktoś zazwyczaj. Raczej, o Jezu. Dobra. Teraz leci Giant na Gianta. On ma jeszcze Walkirię. Dobra, tą Walkirię trzeba będzie jak najszybciej tutaj się pozbyć jej. Bo ona mnie już denerwuje, kurczę. W każdej walce ma ktoś tą Walkirię. Not nice, jednym słowem. Dobra, mamy Pekkę, Knighta, Bombera, Szkieletony. Dopuszczamy zaraz. Spear Gobliny i Gianta. Ładne kombo się nam utworzyło tutaj. Tylko nie wiem, czy to był dobry pomysł z tymi szkieletonami. Bo on teraz użyje strzałek i jest jednym słowem po nas. Ale nie, dobra, my to wygrywamy. Ładnie, wzięliśmy pierwszą wieżę. On użył jeszcze tutaj, kurczę, Fireballa. Ale do nas dolatuje Knight. I my to dokończamy. Good game. Pięknie, pięknie, pięknie. Ładnie, ładnie, ładnie. Dobra. Co w sumie będziemy już kończyć raczej odcinek. Dobra. Ogólnie pamiętajcie, dołączajcie do klanu Puki.pl 1, albo Puki.pl 2, albo Puki.pl 3. W zależności ile macie pucharków. Ja odwiedzam swoim głównym kontem w sumie każdy te klany, co chwilę zmieniam sobie, także jestem trochę w tym, trochę w tamtym, trochę w tamtym. Jeżeli odcinek się oczywiście spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, byłbym wam bardzo wdzięczny, bo motywuje mnie to do dalszej pracy i do robienia coraz lepszych filmów. Trzymajcie się, do zobaczenia i na razie, pa pa.